Gratulacje! Właśnie wykonałeś pierwszy krok ku całkowicie nowemu życiu. Działanie, które teraz podjąłeś, decyzja, którą podejmujesz, by chwytać tę okazję, tu i teraz, obiema rękami, może zmienić twoje życie na dobre, na zawsze. Jednak zanim zrozumiesz, jak wyjątkowa jest to szansa, chciałbym, abyś na chwilę zastanowił się nad swoim życiem. Czy twoje życie jest obecnie tak dobre, jak nigdy wcześniej? Czy czujesz się spełniony? Czy uważasz, że udało ci się osiągnąć sukces? Czy masz wszystko, czego pragniesz? Czy jesteś kowalem własnego losu? A może czujesz się zmęczony byciem czyimś podwładnym? Zmęczony pogonią za niską wypłatą i powtarzaniem tego szalonego cyklu miesiąc po miesiącu, rok po roku. Czy to ci coś daje? Jeśli nie, to czy jesteś gotów, by teraz uwolnić się i zacząć żyć według własnych zasad? Założę się, że tak. Dlatego rzucam ci wyzwanie. Ponieważ jeśli właśnie teraz zainwestujesz w siebie, możesz zacząć rozwijać własny biznes w domowym zaciszu i w ciągu zaledwie kilku miesięcy znacząco zwiększyć budżet na domowe wydatki. Poza tym to naprawdę proste. Nie musisz niczego sprzedawać rodzinie czy znajomym. I możesz wreszcie uniknąć tych wszystkich bezsensownych sloganów sprzedażowych promujących produkty, których nikt nie chce i nie potrzebuje. Jak? Dzięki KYÄNI Connect. KYÄNI Connect to szansa na biznes, na który czekałeś. KYÄNI Connect to pierwszy model biznesowy, który strategicznie łączy w sobie trzy najpotężniejsze kanały dystrybucji. Wyobraź sobie połączoną moc marketingu sieciowego, marketingu detalicznego oraz marketingu internetowego. Wszystko to na wyciągnięcie ręki, by twój biznes rozwijał się dynamicznie i niemal natychmiastowo. Podjęcie tej innowacyjnej, niezwykle lukratywnej i szczodrej oferty zarobkowej pozwoli ci cieszyć się niezależnością finansową i sukcesem, o jakim marzyłeś. Na razie brzmi świetnie, prawda? A dopiero przedstawiliśmy ci możliwości biznesowe. Ponadto już wkrótce zdobędziesz wiedzę na temat siły działania, korzyści i wartości zdrowotnych asortymentu produktów KYÄNI. Ale zacznijmy od tego, że KYÄNI Connect można nauczyć się niezwykle łatwo i szybko i można go używać w ramach codziennej pracy. Wystarczy, że poświęcisz na to trzydzieści minut dziennie, a jeśli potrafisz wskazywać, klikać i dzielić się doświadczeniem, to nie ma nic prostszego.
As an entrepreneur, I experienced great success, but also big failures. When I saw KYÄNI, I saw the opportunity to run and develop a business around the world without any risk. No employees, no inventories, no large cost of developing new markets. Today, I have distributors and customers in more than thirty countries, but still enjoying the freedom to control when and where to work. Business at its best. I really urge you to take a look. This is one of those opportunities you don't want to miss.
Jak widzisz, KYÄNI Connect zmienia życie ludzi na całym świecie. Jak wszyscy wiemy, życie stawia przed nami dwa główne wyzwania: zachowanie dobrego stanu zdrowia i osiągnięcie dobrobytu. Faktem jest, że większość ludzi aktywnie poszukuje sposobów na zachowanie dobrego stanu zdrowia. Prawdą jest również, że ponad osiemdziesiąt procent ludzi nie zarabia wystarczająco dużo, by związać koniec z końcem. Czy chciałbyś być wśród nich? Dokładnie. To właśnie dlatego firma KYÄNI opracowała model zmieniający zasady gry, rewolucję w świecie biznesu, idealne rozwiązanie dla każdego z nas, pozwalające zadbać o to, co najważniejsze w życiu – zdrowie i dobrobyt.
The sum of the three products are more important than one product itself. KYÄNI as a company is a unique in the industry. There's no company which has a triangle of health and the model what we have to create global wellness.
To takie proste. I może Ci przynieść korzyści. Strategia KYÄNI Connect jest łatwa. Zaznacz, kliknij i dziel się strategią. Umożliwia budowanie krajowych czy nawet międzynarodowych biznesów z domu, z biura, tak naprawdę z każdego miejsca, w którym przebywasz i kiedy tylko zechcesz. Z pewnością jest to szansa, której potrzebujesz i którą powinieneś wykorzystać już teraz. Im szybciej zaczniesz, tym lepiej dla Ciebie. Dlatego niezależnie od tego, czy jesteś ekspertem w marketingu sieciowym, marketingu detalicznym, czy też marketingu internetowym, możesz czerpać korzyści z każdego z nich, by stworzyć własną historię sukcesu z KYÄNI Connect. Co więcej, niektórym nawet udało się zdobyć całkowitą niezależność finansową i bez znaczenia było tu ich wykształcenie czy doświadczenie. W końcu mamy firmę, która posiada produkty charakteryzujące się wysoką jakością, skutecznością i konkurencyjną ceną. Produkty, które jednocześnie pomagają zachować dobry stan zdrowia i osiągnąć dobrobyt poprzez rozwijanie własnego biznesu. KYÄNI Connect to Twoje idealne rozwiązanie. Ty też możesz stać się częścią tego przedsięwzięcia. Dołącz do czegoś naprawdę niezwykłego. Podsumowując, pamiętaj, to takie proste. Wystarczy, że wskażesz osoby, klikniesz, by je zaprosić i podzielisz się z nimi produktami i doświadczeniem. To proste, wskaż, kliknij i dziel się. Aby Ci jeszcze bardziej ułatwić odniesienie sukcesu, firma KYÄNI opracowała najnowocześniejsze narzędzia i aplikacje. Pierwszym z nich jest rewolucyjny tablet KYÄNI. Umożliwia on wyświetlanie prezentacji objaśniających działanie tego biznesu, a także daje Ci natychmiastowy dostęp do wszystkich informacji, których możesz potrzebować, a wszystko to na wyciągnięcie ręki. Spora ilość zainstalowanych aplikacji umożliwia Ci wskazywanie, klikanie i dzielenie się KYÄNI z każdego miejsca na świecie. Oprócz tego masz też innowacyjną aplikację KYÄNI Social, która umożliwia Ci połączenie się z ponad miliardem użytkowników Facebooka. Wystarczy wrzucić zdjęcie i możesz dobić targu.
We do not anticipate the future, we create it. I will not play a game I cannot win, and I do not produce products that are not effective. We are here to dominate the industry, and we invite you to be a part of it.
Dzięki KYÄNI jedno jest pewne, stary model marketingowy wkrótce przejdzie do historii. To prawda, jesteś świadkiem ogromnej zmiany, jaka dokonuje się w tradycyjnym, znanym Ci modelu biznesowym. To wszystko dzieje się tu i teraz, wprost przed Twoimi oczami. Dzięki przełomowemu modelowi biznesowemu i finansowym możliwościom oferowanym przez KYÄNI możesz przyczynić się do poprawy zdrowia i samopoczucia wielu ludzi. To wszystko dzieje się właśnie tutaj, właśnie teraz, na Twoich oczach. Nadszedł więc czas działania, czas zaangażowania się, czas, by w pełni wykorzystać tę niewiarygodną szansę. Pamiętaj, by zacząć, wystarczy poznać podstawy i nie trzeba przy tym chodzić od drzwi do drzwi niczym natrętny sprzedawca. Wszystko sprowadza się do trzech elementów. Wskaż, kliknij i dziel się. To takie proste, że każdy może to robić. I każdy powinien. Jak to mówią, taka szansa trafia się tylko raz, więc wykorzystaj ją. Chwytaj okazję i dołącz do KYÄNI już dziś. Zrób kolejny krok ku zapewnieniu sobie jak najlepszej przyszłości. Kliknij na link na końcu tego filmu i zacznij już teraz. Dołączając do nas, rozpoczniesz budowanie biznesu swoich marzeń.